Witamy w najnowszym odcinku serii Niemiecki w trzy minuty. Dziś opowiemy o drobnych, acz ważnych słówkach w języku niemieckim, przysłówkach zaimkowych. Na pierwszy rzut oka brzmi to mętnie, ale obiecuję, zaraz wszystko się wyklaruje. Załóżmy, że chcemy po niemiecku zapytać, o co ci chodzi. Aby to zrobić, musimy znać odpowiedni czasownik oraz przyimek. Chodzić o coś to po niemiecku um etwas gehen. Czasownik to gehen, a przyimek to um. Aby stworzyć pytanie o co, bierzemy to um i doklejamy mu z przodu pytanie wo, które już bardzo dobrze znamy. Wychodzi nam worum, jednak niemiecki nie lubi, gdy dwie samogłoski zbytnio się ze sobą zbliżają, więc wciska pomiędzy nie przyzwoitkę R. I wtedy nam wychodzi worum. O co ci chodzi? Worum geht es dir? Co zrobimy, gdy chcemy powiedzieć o to? Zamiast wo dajemy wtedy da. I wychodzi tadam, darum. Darum geht es. O to chodzi. Jednak uwaga, uwaga. Rzeczy rzeczami, ale człowiek zawsze jest w języku na pierwszym miejscu. Jeśli pytamy o osobę, czyli o kogo ci chodzi, postąpimy nieco inaczej. Robimy przekładańca. Najpierw bierzemy przyimek, czyli w tym przypadku um, a do towarzystwa dajemy mu pytanie w odpowiednim przypadku. Czy pasuje tu wer w nominatywie? Nie. Czy pasuje tu wem w datywie? Też nie. Czy pasuje tu wen w akuzatywie? Tak. I to jest Volltreffer, czyli nasz match. O kogo ci chodzi? Będzie więc po niemiecku brzmiało Um wen geht es dir? Pamiętajmy, że nie każde polskie o co lub o kogo to będzie worum lub um wen. Użycie przyimka zależy od czasownika. Na przykład o czym mówisz to wcale nie będzie worum sprichst du, ponieważ czasownik sprechen łączy się z przyimkiem über. Sprechen über. O czym rozmawiasz będzie więc brzmieć worüber sprichst du? A na koniec czasownik, dzięki któremu pogłębisz relacje z nowo poznanymi ludźmi, czyli sich interessieren, interesować się. Czasownik ten występuje z przyimkiem für. Więc czym się interesujesz, to wofür interessierst du dich? Łączą was wspólne zainteresowania, to powiedz wtedy dafür interessiere ich mich auch.
A jeśli jesteśmy z kimś już na stopie bardzo przyjacielskiej, to możemy zapytać, kim się interesuje. Für wen interessierst du dich? A jeśli Was interesuje niemiecki, to zapraszamy do śledzenia nas też na Instagramie. Pokochaj niemiecki.